Hej, tutaj Dodo Dan. Pora na kolejny odcinek z Kronik. Ostatnio skończyliśmy na tym, na takim można powiedzieć samym wstępie odcinku, takim informacyjnym bardzo odcinku, gdzie dużo się czytało. Dobra, teraz możemy przeszukać domek nasz. Tu jest szafa, do szafy na końcu podejdę. Spójrzmy. I co my tu będziemy mieli? Jest trochę jedzenia, może powinienem je ze sobą wziąć czy coś. Jedzenie, dużo jedzenia. A co konkretnie? Jabłko, wiśnie, zioła i winogrona. 400 HP. HP i MP. O, przywracają zioła do życia. Muszę mieć dużo ziół. Ja miałam właśnie problem z nimi pod koniec gry. A szafa jest jako jedno, czy tu jak kliknę pusto? Czyli jako jeden, dobra. Roślinka? Nie, nic nie mówi do roślinki. Piecyk? Też nic do piecyka. Książki. Wiele książek, ale nic interesującego. A do lustra podejdę. Piżama. Muszę ją zmienić. Ale zajebiste wdzianko. Zbroja. No, dobra. Teraz tutaj musimy i to będzie... No, dobra, mam na razie Elevena i Freddy'ego. W ekwipunku będą karty? No, niszczyciel. A tylko jedną miałem kartę? Nie, mam jeszcze deskę i wzmacniacz zdrowia. Dobra, jest. Freddy wzmocniony na maksa. Możemy jeszcze powiedzieć do RT. Zresztą, dobra, co możemy zapytać Arti? Nie wiem, gdzie iść. Chcę zobaczyć bestiariusz. W ogóle mi się podoba skrypt bestiariusza, chociaż u mnie jest to na razie zero wszędzie. Ale w ogóle taki pomysł z bestiariuszem też jest bardzo fajny. Można dowiedzieć się wiele o wrogach. <gasps> Dlaczego mi się wyłączyło? Nie. Chwila, już wraca. Ja nie wiem, dlaczego mi się to wyłączyło. Dobrze, że wiele nie przeszłam. Muszę pamiętać, by do wszystkiego podejść. Ja nie wiem, dlaczego szczerze mi się wyłączyło. Był totalny przypadek. Muszę jeszcze raz wyekwipować Freddy'ego.
O, u niego magia raczej się nie przyda, ale niech na razie ma wszystko. Aha, bo z tej strony jest pusto, a tu? Dobra, mam jedzonko. Dobra, i możemy iść. Pieszywice. A w ogóle mogłam się spytać, gdzie mam pójść. Stój, Arti. Pierwszy loch znajduje się na południe stąd. Lokalizacja zwana zakazanymi bezdrożami kryje w sobie tajemniczą jaskinię, która jest jednocześnie pierwszym lochem. Jednakże sugerowałbym najpierw pozwiedzać trochę miasteczko. Pieszewice są naprawdę piękne. Dobra, idziemy. Na południe. Tu nic nie ma, tu jest domek. I co możemy mieć w domku? No wiadomo, skrzynię, ubijacza, szafa. Można się na czymś kanapę położyć? Nie. Jeszcze z dziewczyną pogramy. No stój! Liga Herosów jest taka super. Nie mogę się doczekać, żeby w końcu się tam dostać. No nic ciekawego. Dobra, idziemy dalej. No, nie mamy siekiery. Tu nie ma przejścia, ale tu jest domek. Kim pan jest? Kolejny nowicjusz dołączył do gry? No cóż, wygląda na to, że
Zrób zmywarkę, ja zacznę robić obiad.
kolejna przerwa. Zawsze na początku odcinka. Dobra, kolejny kryzys zażegnany. Dobra, staruszek. No cóż, wygląda na to, że staje się ona coraz bardziej popularna. Uważaj na siebie, niektórzy gracze mogą wezwać cię na pojedynek, z którego nie ma ucieczki. Dobra, tu nic nie ma. Tu nic nie było, teraz w dół idziemy. Od prawej całkowicie zacznę. Tu jest ktoś. Och, cześć, nie przejmuj się mną. Ja też jestem tu nowa. Aha. A tu co to? Ten skrawek podłogi różni się od reszty. Ale jak... No nie no. Potem zobaczymy, czy można tu przyjść i coś odkryć. Na północ tego miasta znajduje się Góra Zagłady. Pomimo swojej nazwy jest tak naprawdę wygasły wulkan, chociaż znajduje się najbliżej twojego domu, jest ostatnim najtrudniejszym do przejścia lochem. Skrzyneczka. Kołdra.
O, kocham gotować. To jest moja pasja, nie wyobrażam sobie bez niej życia. Jedną z moich ulubionych potraw jest sos grzybowy. Nie byle jaki, tylko z samych złotych muchomorów. Że co? Brzmi okropnie? Smakuje wyśmienicie. Gdybyś tylko znalazł tego muchomora, przynieś mi go, odwdzięczę się. Mam tu kilka partnerów do oddania. Złociaki rosną w mokrych miejscach, szczególnie uwielbiają wodospady. Problem jest taki, że rosną pod ziemią, więc ciężko je dostrzec. Jestem pewna, że jeden z nich powinien rosnąć w pobliżu wodospadu znajdującego się za moim domem. Za jednego złociaka dostaniesz ode mnie jednego partnera. Liczę na ciebie. No to wiadomo. O, już za pierwszym razem. Super. Zobaczmy, czy nie ma innych. Jeszcze trzeba sprawdzić do końca. Nie ma. Mamy i partnera. Gratulacje, super. Chlebek. Mam już dwa wsparcia. Dobra, muszę teraz wyekwipować ich. Tylko kołdra? Nie, jest jeszcze ubijacz. Chyba dam go Freddiemu. A niszczyciela mu zabiorę. Dobra. Dobra, tu nie pójdziemy na razie. Można skakać? Nie można skakać. Kiedyś byłem żeglarzem, wiesz, stare, dobre czasy. Podczas jednej z moich wypraw dopłynąłem do pewnej wyspy. Wyspa ta była strzeżona przez wiele mrożących krew w żyłach istot. Ale to nie wszystko. Daleko w głębi jaskini znajdował się skarb, o jakim nigdy nikomu się nie śniło. Skarb ten był pilnowany przez ogromnego smoka. Nigdy go nie zdobyłem. Piękna historia. To bodajże był sklep chyba? Nie, biblioteka. Witaj w publicznej bibliotece. Tak długo jak będziesz zachowywał ciszę i spokój, możesz czytać każdą dowolną książkę. Zauważyłabym jednak ze wschodzeniem, uważałabym jednak schodzeniem na piętro. Dobiega stąd taki dziwny hałas.
Dobra. Postawy walki. No dobra, na chwilę. No to tu jest, tu było w tutorialu. 101 sucharów na każdą okazję. Dlaczego wulkan się spocił? Był aktywny. No to tu widać, że biblioteka biologia dla niekumatych. To nie daje się do gry dla dzieci. Biblioteka jest bardzo ciekawa. Aha, suchar, dobra. Biblioteka jest bardzo ciekawa, tu można, jak widać, samemu w każdej chwili podejść do tutoriala. Jak zostać sławnym youtuberem. Kiedy Until Dawn. No te książki to też są niektóre tytuły to nawiązania ogółem do Elevena i jego serii prowadzonych na kanale. Głównie czyste ciekawości patrz, Eleven Potter, no jasne. Zmień okulary, już się z mnie nabijają. Fajne nawiązanie do Undertale'a. Dobra, jakie są jeszcze książki? Nie, ja nie chcę, bo ja wiem, jak to się kończy, a ja nie mam zapisu. Aha. Freddy Fuckboy. On był bodajże w Koszmarze Elevena 1 i 2. Pamiętniki z kosmosu. No, kosmos jest fajny. Dobra, teraz fabularnie. Zamaskowany. Pytam po raz ostatni, gdzie jest ta książka? Nie ma jej tu, przysięgam. Ktoś ją wypożyczył. Chwilę przed panem, naprawdę. Gdyby tu była, to mógłbym sobie ją wziąć. No i co, nie chcesz współpracować, gówniarzu? Chyba będzie trzeba cię skasować. Kolejna ilustracja. Chyba znaleźć się w nieodpowiednim miejscu o nieodpowiedniej porze. Za dużo widziałeś, co? Trzeba cię skasować. Walka start. Dobrze, że zapisałam. Androidy. Pamiętam, że androidy były na coś odporne. Tylko nie pamiętam na co.
Dobra, zdolności to zobaczymy. No zobaczymy, czy są... I chlebek poszedł tam. Dobra. Sen obydwu. No niech zada ciosy krytyczne i magia chlebka. Zatrucie, osłabienie albo toast. Przywraca sojusznika do życia, ale użytkownik zostaje znokautowany, czyli takie... Dobra, zatrujemy, bo zatrucie jest fajne zawsze. No, droid z tego tam chyba były na coś odporne, albo źle pamiętam. I Freddy już nie ma czym atakować. Chlebek. Tu osłabienie może pójść. Albo niezwykły atak, tylko no dalej będzie to potrójne cięcie. EP niech będzie odnowione. No ciebie też pójdzie zatrucie. I zobaczymy, jak sobie poradzą ze zwykłym atakiem. Albo Freddy też jest uziemiony. Ocena 4 i nowy poziom dla Elevena. Szybko expi. Imponujące. Tym razem wygrałeś, ale wiedz, że jeszcze kiedyś się spotkamy. A ty co, nic nie powiesz? Wielkie dzięki za pomoc, nie wiem, co bym bez ciebie zrobił. Proszę, weź to w ramach podziękowań. Tu dostałam kartę wspomagacz. Jakie tu są książki? W pustyni i w Tardis. <laughs> Minecraft. Zapewne jak zacznę już nastąpi fala hejtu. Eleven Izolacja, zaraz, zaraz. Jestem pewien, że widziałem już gdzieś taką książkę.
No, ciekawa książka. Krwią najlepsze na końcu. <laughs> Czy to było poziom mocy? Przytajemnie jak ukończysz grę. Muszę pamiętać, żeby tu przyjść. Opowieści z Danii. Jednej cytryny. Cytryny i poważny problem, nieźle. Niektóre nawiązania są do jego serii, ale nie bardzo je kojarzę. Książka, Kody do gry. O, to jest najlepsza książka moim zdaniem. Dobra, muszę pamiętać, żeby tu przyjść na koniec gry. O, dobra, trzeba iść środkiem. Zapraszamy ponownie. Dobra, biblioteki byliśmy, tu byliśmy i teraz na dół zejdziemy. Tu też kolejny domek. A, on tu o duszę prosił. Ja zdobywałam chyba wtedy kartę albo ten. A ulepszę twoją klasę postaci. O. Nie wciskać shifta. Zamknięte. No i szkoda. A my jeszcze nie skaczemy. Albo skaczemy? Nie wiem, zobaczymy. Nie pamiętam, ale chyba jeszcze nie ma tej umiejętności. No. Bo to było teleportowanie? Nie pamiętam. O, mała dziewczynka. Mama mówi, że od tego miejsca zaczynają się niebezpieczeństwa, dlatego nie mogę opuszczać miasta. A jednak czasami przychodzę tu popatrzeć na te widoki piękne. Tu też ktoś jest. Tu jest jeszcze dużo ludzi. Stój. Czy zgodzisz się na sprawdzenie moich zdolności przywódczych? Muszę sprawdzić, czy moi partnerzy się mnie słuchają. Gotów czy nie? Walka start. U, babeczka i duszek. A, bo oni w ogóle nie są uleczeni. No i zobaczymy, pokonamy. Zatrucie zawsze dobre. Zobaczmy, czy tak normalnie ich pokonamy. I chyba będzie trzeba wrócić do domku. Zająć się, nie tyle zająć się, co uzdrowić się. No, możemy jeszcze raz użyć winogrona.
Zatrucie zawsze dużo zabiera. Ja lubię przeciwników, żeby byli zatruci albo żeby mieli efekt krwawienia. Nie to... Co? Ukradł mnie, okradł mnie. No ale szczelny mnie okrada cały czas. Wiśnie do Elevena. A wy zaatakujecie normalnie. Tu jeszcze nie można family dinner. No nie no. No musi sobie czas leżeć ta babeczka.
Nareszcie. I mandarynkę mamy. Nowe zdolności, tarcza fizyczna A. I co, nic nie powiesz? A ty coś powiesz? Dalsza droga jest zablokowana przez to drzewko. Gdybym tylko miał siekierę, mógłbym je ściąć i iść dalej. Mam tu podpowiedź też, że ja nie wiem, gdzie można zdobyć siekierę. A ty kto jesteś? Świeże owoce, może się skusisz. O. Dobra. Jabłka, wiśnie, mandarynki. Winogrona. Jabłka na pewno, dużo jabłek. Dobra, resztę kasy zostawię. Czy coś było? Nie, to był płotek tylko. To idziemy w dół. Zamknięte. O, przybył ktoś. Witaj, młody człowieku. No, niech no ci się przyjrzę. No tak, kolejny nowicjusz, który uważa, że da sobie radę bez odpowiedniego wyposażenia. Jestem Ted. Chodź za mną. Kolejny to już trzeci w tym tygodniu. Tak wiem, mnie też to martwi. Gra staje się coraz bardziej popularna. Niedobrze, myślisz, że to może być ich sprawka? Prawdopodobnie. Jesteś już dobrze. Jak już mówiłem, ja jestem Ted, a to jest moja żona Niki. A ty jak masz na imię? Eleven? Tak? Zdaje mi się, że już gdzieś słyszałem to imię. Mniejsza o to, jesteś w grze, musisz być odpowiednio przygotowany. Nie możesz wyruszać w podróż bez odpowiedniego ekwipunku. Niki, sprawdź proszę jego klasę postaci. Jest wojownikiem. Wojownik, tak, świetnie, mamy tu coś w sam raz dla ciebie. Niki, skarbie. No, dostaniemy nową zbroję. Za jakiś czas będzie trzeba kończyć.
Jako wojownik powinieneś wybierać przedmioty, które zwiększają twój atak fizyczny, a także obronę i obronę magiczną, ale to tylko moja sugestia. Tylko nie zapomnij tych przedmiotów wyekwipować, inaczej będą bezużyteczne. Jeszcze jedna ważna sprawa. Zwracaj uwagę na opisy ekwipunku, bo możesz znaleźć w nich oznaczenia lekki, ciężki i magiczny. Lekkiego pancerza może używać tylko złodziej, ciężkiego wojownik, magicznego mag i szaman. Chciałam przeczytać szatan. Jeśli w opisie nie ma żadnego, to każda klasa postaci może wyekwipować dany przedmiot. Jasne, bardzo panu dziękuję. A czego chcecie ode mnie w zamian? Żebyś był ostrożnie ukończył grę, nie daj się skasować. Dobra. Ekwipunek. Zardzewiały miecz, drewniana tarcza, kask, opaska na oko. A w pancerzu nic nie ma. A karty? Nie, kart nie ma, dobra. Chyba. Wspomagacz mamy jeszcze. Jeszcze jedną opaskę na oko. Byśmy mieli chyba dać wspomagacz. HP i EP. No to nie tobie, tylko Freddiemu. Czekaj. No to mogę tylko deskę. To mogę albo wzmacniacz zdrowia, albo to. No to wolę chyba o 30, żeby to miał. Dobra, i. Czy już zapisać, czy przejść jeszcze kawałek dalej? Szybko jeszcze chyba wrócę do domku. I się uleczę. No w takim razie skończymy. W takim razie. W tym momencie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja pójdę się uleczyć i nadrobię trasę. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!